Jesteś rok młodszy od mojego syna i masz mega imponujący dorobek. Jesteś bardzo ciekawą osobą i masz ten gen społecznikowski. I moje pierwsze pytanie jest, kiedy poczułeś, że chcesz wyjść ze strefy komfortu, że chcesz myśleć nie tylko o sobie, ale też pomagać innym? Jaki był ten pierwszy moment? Czego pamiętasz?
<clears throat> No bardzo dziękuję. <clears throat> Bardzo. Raz, dwa, trzy, dobra, działa. Tutaj chciałem powiedzieć, i zawsze o tym mówię otwarcie, działam społecznie od 12 roku życia.
Nie, dobrze jest.
Działam społecznie od 12 roku życia na rzecz poprawy jakości życia osób z niepełnosprawnościami i ich rodzin. Także i bardzo też działam społecznie i też między innymi piszę pisma, robię interwencje. No i też chciałbym, a skoro się odpowiadając też na pytanie, jak się zaczęło, to cofnijmy się do początków, czyli do 2018 roku.
Mhm.
I dobra, teraz działa. Tutaj cofnijmy się do 2018 roku. Wtedy <clears throat> napisałem pismo, napisałem list w sprawie swojego dorosłego przyjaciela w spektrum autyzmu z niepełnosprawnościami sprzężonymi. I dokładnie napisałem do Narodowego Przewoźnika Kolejowego i jeszcze wtedy do Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej z prośbą, ponieważ przy zakupie biletu internetowego to by się zaczęło od tego, że mój przyjaciel przyjechał drugiego dnia, kiedy wracał do domu, podjąłem próbę zakupu biletu przez internet i w ten sposób, no i tym sposobem podjąłem próbę zakupu.
A do kogo napisałeś ten list?
Na stronie nie było zniżki przysługującej właśnie dla osoby z niepełnosprawnościami, osoby, wtedy mam tu na myśli zniżkę dla osoby niesamodzielnej, czyli dla osoby niezdolnej do samodzielnej egzystencji w stopniu znacznym.
Mhm.
No i zwróciłem się do narodowych przewoźników, do przewoźników z prośbą, aby błąd naprawić. Kiedy skierowałem pismo, w odpowiedzi dostałem, że bardzo, bardzo mi wtedy ładnie podziękowali i też dostałem zapewnienie, że usterka zostanie naprawiona, więc sprawę załatwiłem skutecznie i tym sposobem rozpocząłem też działalność.
Czyli to był twój pierwszy sukces.
Tak, to był mój pierwszy sukces i też chciałbym się podzielić kolejnym z pierwszych. Był to list skierowałem wtedy pismo do Gdańskiego Wydawnictwa Oświatowego.
Mhm.
Z prośbą o naprawienie, o usunięcie błędnej definicji z podręcznika do języka polskiego do klasy siódmej szkoły podstawowej. Wtedy było zamieszanie, kiedy była ta słynna reforma edukacji, były likwidowane gimnazja i w gąszczu tego zamieszania doszło do takiej sytuacji, że była błędna definicja spektrum autyzmu. Że autyzm to jest choroba psychiczna, która się objawia brakiem kontaktu z otoczeniem. To nie jest prawda. Autyzm to jest odmienna ścieżka rozwoju i autyzm to jest coś, co daje moc. I chciałbym, autyzm to jest odmienna ścieżka rozwoju. I podjąłem wtedy działania, aby powstrzymać, wtedy, aby dzieci nie uczyły się błędnych i fałszywych informacji na temat spektrum autyzmu. Dodatkowo też jeszcze wtedy skierowałem również zarówno do byłego rzecznika praw obywatelskich Adama Bodnara i byłego rzecznika praw dziecka Marka Michalaka i pan rzecznik Marek Michalak się za mną wstawił, skierował również stosowne pismo do Gdańskiego Wydawnictwa Oświatowego, aby poprawić tą błędną definicję. I tutaj też było szczęśliwe zakończenie, że już później, po jakimś czasie też zacząłem otrzymywać dobre informacje, że dzieci się już uczą z nowych podręczników, gdzie jest prawidłowa definicja.
Super. A powiedz, jakie to jest uczucie być tak ważną osobą, żeby nowa rzecznik jako pierwszą decyzję podjęła tą, że chce z tobą współpracować, że chce powiedzieć wszystkim, że Janek Gawroński będzie społecznym asystentem rzecznika. Co wtedy poczułeś?
Wtedy to też tutaj się cofnijmy do grudnia 2023 roku. Wtedy już zaczęło się, to był, aby całym założeniem było to, chętnie, i chciałem tutaj otwarcie powiedzieć, jak ja wspominam ten moment. Pamiętam wtedy, było to tak, to była pierwsza decyzja merytoryczna, która miał plan, <clears throat> wtedy to było tak, ponieważ było 20 grudnia, no właśnie pani rzeczniczka praw dziecka złożyła przed Sejmem ślubowanie i później, ale zanim nadszedł ten 20 grudnia, To najpierw <laughs> pani rzeczniczka, pamiętam, i tego się nie boję otwarcie powiedzieć, zawitała do mnie do domu, wręczyła nominację, a później 20 grudnia po złożeniu ślubowania przed Sejmem, przed parlamentarzystkami i parlamentarzystami, nastąpiło to już oficjalne powołanie. To była pierwsza decyzja merytoryczna pani rzeczniczki, która była jasnym i wyraźnym znakiem i pierwszym takim wyraźnym znakiem, że trzeba osoby młode słuchać, aby też pokazać, że osoby młode też trzeba słuchać, że trzeba też słuchać osób młodych neuroróżnorodnych, osoby młode z niepełnosprawnościami. I tutaj też padło, że zostałem powołany w wieku 19 lat, tutaj sprostuję, zostałem powołany w wieku 17 lat i no i idea była prosta, idea była bardzo ważna, ponieważ zostałem wtedy powołany jako dziecko, więc jeszcze jako osoba poniżej 18 roku życia. I teraz tak patrząc już po ponad półtora roku, odkąd minął rok, już pod koniec 2000, to i teraz już przechodząc do oceniania roku, to był rok bardzo intensywny, to był rok powrotu, można powiedzieć, to był rok, w którym też Urząd Rzecznika Praw Dziecka wracał do normalności.
To jak to oceniasz z tej perspektywy? Wrócił do tego, do czego został powołany, tak?
Tak, dokładnie po 5 latach przerwy i wnieśliśmy z panią rzeczniczką to i pokazujemy cały czas, pokazujemy, że osoby młode trzeba słuchać, w myśl zasady nic o nas bez nas.
Bez nas.
I także też między innymi podjęliśmy liczne działania, między innymi powołaliśmy Radę Dzieci i Młodzieży przy Rzeczniczce Praw Dziecka, organ opiniodawczo-doradczy przy Rzeczniczce Praw Dziecka, w którego skład wchodzi 10 wspaniałych, młodych, ambitnych, zaangażowanych osób, którzy chcą działać na rzecz poprawy jakości życia dzieci i młodzieży w Polsce i ich rodzin. I także też powołaliśmy zespoły eksperckie. Po pierwsze zespół do spraw partycypacji wspólnie ze Stowarzyszeniem Polski Komitet Narodowy UNICEF Polska, zespół do spraw partycypacji dzieci i młodzieży, w którego w skład wchodzą przede wszystkim osoby młode, ale także dorośli naukowcy, badacze oraz eksperci i ekspertki. I celem tego zespołu jest wypracowanie wypracowanie krajowej strategii na rzecz wdrażania partycypacji osób młodych.
Czyli czujesz swoją sprawczość i czujesz, że ludzie z pokolenia twoich rodziców słuchają ciebie jako praktyka tak naprawdę i eksperta w tej dziedzinie. A powiedz mi, czy jest ktoś, na kim się wzorujesz, albo ktoś konkretny, kto cię inspiruje? Czy masz jakiś idoli, może to za duże słowo, ale osoby, które podziwiasz? Wśród żyjących i tych, którzy już...
I tutaj chciałbym po pierwsze, zanim to nastąpi, to chciałbym też, jeśli to nie będzie problem, odczytać kilka słów tutaj w związku z przyznaniem nagrody i pozwolę sobie odczytać i później odpowiem na to pytanie, ponieważ najlepiej czuję słowa, kiedy mówię je prosto z serca, ale dziś jestem wyjątkowo wzruszony i mam niezwykłe emocje na radość.
Myślę, że to nie będzie problem, to jest twój czas.
Dlatego też pozwoliłem sobie przygotować małą ściągę. Szanowni Państwo, kochani przyjaciele, to również dzięki Wam, dzięki Państwu jestem w tym miejscu w swoim życiu. Jako człowiek wysokiej wrażliwości, ale też twardo stąpający po ziemi, wiem i czuję każdą cząstkę, że to, co osiągnąłem, było możliwe również dzięki Wam, bo byliście blisko. I kiedy cały świat zwątpił, to wy byliście i jesteście dziś ze mną. Bo ta nagroda to wyróżnienie i to jest dla mnie coś wyjątkowego. Coś, co pozwala mi nie wątpić, że osoby z niepełnosprawnościami mogą sięgać po całe życie, że mogą mieć i mają prawo do całego życia, do pełni życia. Nie o wyzwaniach chcę dziś mówić, że nie o tym wszystkim, co mi odebrały choroby, ale też brak akceptacji tego, że żyję w innym niż neurotypowym modelu rozwojowym. Ale i dziś chciałbym się ucieszyć razem z wami z każdego dnia, z każdego super wydarzenia, z dobrych emocji, konkretnych działań i pięknych ludzi, których spotykam w codziennym działaniu na rzecz poprawy jakości życia osób z niepełnosprawnościami i ich rodzin. Razem zmieniamy świat po kawałeczku. Wiem, że to jest możliwe. I chciałbym z tego miejsca skierować serdeczne podziękowania dla wspaniałej ekipy Fundacji Dom w Łodzi za to, co i jak robicie od wielu lat, aby dzieciom, którym trudniej wykonywać życie, było łatwiej i bezpieczniej. To wyróżnienie z waszych rąk to dla mnie wielki zaszczyt. Tak jak do tej pory, tak i w przyszłości możecie na mnie liczyć. Z całego serca dziękuję moim kochanym rodzicom, którzy Bez względu na wszystko zawsze wierzą, że wszystko się uda. Mamuś, nie martw się o mnie. Już nigdy więcej. Teraz jest ten czas, że mam wokół siebie przyjaciół, z którymi wspólnie ruszam w dalszą drogę. Po marzenia i w drogę po pełnię życia. A ty mi zdrowie i bądź silna. Tata, dzięki za każdy przejechany kilometr, logistyczne zwroty akcji i niezłomność we wspieraniu mnie w najtrudniejszych momentach życia. Też pozwolę się zwrócić do pani Rzeczniczki Praw Dziecka. Pani Rzeczniczko, chciałbym, aby poczuła Pani mocno, że odmieniła Pani życia młodych wiarą w nas, wiarą w partycypację, w jej sens, wiarą w samostanowienie, w ideę i w wagę i istotę samostanowienia, wiarę w piękno każdego młodego człowieka bez wyjątku. To stworzenie nam przestrzeni i możliwości do działania dodaje nam skrzydeł. I też chciałbym przede wszystkim skierować moim przyjaciołom zrzeszonym w Klubie Świadomej Młodzieży, Fundacji Autism Team ze wszystkich miast. Dziękuję całej naszej społeczności za to, że trzymamy się razem i z wielką siłą sięgamy po bezpieczne jutro. Dziękuję mojej szkolnej społeczności, wszystkim fantastycznym pedagogom, psychologom i psycholożkom, które i którzy wciąż nieustannie wierzą w moje mocne strony. Pamiętam do dziś każdy gest wsparcia, bo to właśnie dobre gesty, ciepłe słowa są fundamentem. No i na koniec tutaj, na zakończenie tych kilku słów, chciałbym Państwu życzyć tego, abyśmy żyli pełnią życia. I teraz też odnosząc się do tego, kto jest moim autorytetem. Na pewno w grę też wchodzą autorytety prawnodziecięce, prawo człowiecze, między innymi zawsze takim autorytetem a propos praw dziecka, całej idei ochrony praw dziecka, to od razu tutaj zawsze takim moim autorytetem był były rzecznik praw dziecka Marek Michalak, czyli rzecznik praw dziecka w latach 2008-2018, ale także przede wszystkim tak naprawdę dla mnie autorytetem z mojej strony trudno mi wymienić też, kto jest autorytetem, bo dla mnie tak naprawdę autorytetem są te osoby, które robią, którzy działają, którzy tylko, że robią to, że nie gadają tylko i wyłącznie, tylko robią konkrety i działają na rzecz ochrony praw dziecka, na rzecz poprawy jakości życia osób z niepełnosprawnościami i ich rodzin w Polsce.
Czyli twoim autorytetem są dobrzy ludzie, którzy czynią dobro.
Dokładnie, każdy człowiek, każda osoba, która jest mądra, uczciwa, rzetelna, która robi to dobro, ale tak na serio.
Janku, czyli sam siebie również opisałeś, jesteś swoim autorytetem także i zasługujesz na tą nagrodę. Bardzo ci dziękujemy, że jesteś i że robisz to, co robisz.
Bardzo dziękuję. Chodź.